Cześć, witajcie, z tej strony Zdzichu. Dzisiaj witam Was w specjalnym odcinku z numizmatyki, w którym zaprezentuję Wam komplet banknotów późnego PRL-u serii mojej ulubionej serii. Chociaż teraz tak szybko zastanawiam się, chyba no ex aequo na pierwszym miejscu raz z serią z roku 1947, bo też Wacław Borowski przepięknie zaprojektował serię, tak samo jak i późniejszą serię z 48 i wcześniejszą z 46, ale banknoty z emisji 47 rok to też według mnie dzieło sztuki. Ale pan Andrzej Heidrich, który zaprojektował całą serię Wielkich Polaków, czyli 23 banknoty obiegowe od nominału 10 do 2 milionów złotych, to jest coś pięknego. Odcinek tworzę, ponieważ już wcześniej pokazywałem te banknoty, no notabene niedawno nawet zaprezentowałem komplet, całą moją kolekcję, w którym właśnie pokazałem również cały ten komplet, ale chciałem poświęcić osobny materiał z moim komentarzem, ponieważ bardzo, bardzo jestem troszeczkę niezapokojony rynkiem numizmatycznym ogólnie i banknotów, bo ceny tej oto serii diametralnie poszły do góry na przestrzeni końcówki ubiegłego roku i początku tego roku. Naprawdę ceny wyszczeliły do kosmosu. Kiedyś taki komplet można było nabyć za kilkaset złotych, teraz to już kilka tysięcy złotych, liczmy od 2 do 3 tysięcy złotych. Ja za niego dałem około 1000, 1200 złotych, może trochę więcej, trochę mniej. No i powiem Wam tak, wiecie, ogólnie czasami sobie myślę, że czemu nie kupowałem po kilka sztuk, ale szczerze mówiąc też nie miałem jakiegoś dużego kapitału, żeby kupywać każdy banknot po kilka sztuk. Po drugie, no ciężko mi było przewidzieć, że za kilka lat te banknoty tak diametralnie pójdą w górę, ich cena oczywiście, gdzie przez około 5-10 lat stały prawie że w miejscu. A po drugie też jestem kolekcjonerem, nie handlarzem, więc ogólnie cieszę się, że komplet skompletowałem i mam i raczej nie zamierzam go sprzedawać. Nawet jeśli cena by przekroczyła 10 tysięcy złotych, myślę, że nie pociągnąłbym się na taki zysk. Tym bardziej, że teraz wszystko za bardzo drożeje i ta realna cena też nie ma takiego uzasadnienia. Teraz oczywiście ma, bo to jest krótki okres czasu, a cena poszła, liczmy o 100-150% w górę. To oczywiście ceny o 100-150% też w górę nie poszły, tak samo wypłaty. No ale myślę, że na przestrzeni kilku lat, jeśli te banknoty się już ich cena troszeczkę przystopuje, to myślę, to się wszystko wyrówna spokojnie.
Ale chciałbym Wam po prostu po kolei powiedzieć, ile za te banknoty dałem, no i które mi się najbardziej podobają, które najbardziej cenię. Od nominału 100 zł do 2 milionów poświęciłem na każdy nominał osobny odcinek, więc jeśli jesteście ciekawi, a dopiero zaczynacie, no po prostu trafiliście na ten odcinek, nie znając jeszcze mojego kanału, to zapraszam Was bardzo serdecznie. No i życzę miłego oglądania. A teraz zaczynamy. 10 zł, co ciekawe, przez kilka lat miałem w swojej kolekcji falsyfikat, ale już od kilku miesięcy go posiadam oryginalną dyszkę z Bemem. Ten falsyfikat polegał na tym, no, że był bardzo słaby, słaby znak wodny i okazało się, że jest to falsyfikat, ale też on swoją wartość posiadał, ponieważ no, też kilkadziesiąt złotych za niego dostałem. No ale co ciekawe, miałem ten falsyfikat. Mogłem go zostawić, mogłem go sprzedać, ale szczerze mówiąc, mogłem go zostawić. Ale cóż, no dobra. <laughs> Tak to się prezentuje. Dwie dyszki z Trauguttem i 5 dyszek z Świerczewskim. No szczerze mówiąc, nie będę się tutaj za bardzo rozwodził, bo osobiście uważam, że te trzy nominały są najbrzydszymi banknotami serii. Mogły być lepiej zaprojektowane, mogły być jeszcze gorzej zaprojektowane oczywiście, no ale nie mają w ogóle polotu do późniejszych, większych nominałów. Setka, dwusetka, pięćsetka. Setka jest jeszcze w miarę, ona jest, powiedziałbym, to jest tak popularny banknot, że tyle razy każdy, myślę, go widział, że on nie robi żadnego wrażenia, przynajmniej dla mnie. Ale 200 zł z Jarosławem Dąbrowskim i 500 zł to już naprawdę są bardzo piękne banknoty, z czego uważam, że 500 to już jest arcydzieło, coś naprawdę pięknego, osobiście dla mnie. No niedawno nawet <laughs> widziałem taki myk, pokazywał mi pan w sklepie w Opolskim Centrum Numizmatycznym, że właśnie miał serię A z roku 1900 bodajże 75 czy 6, pierwsza emisja. No i i chyba 1500 czy 2000 złotych ten banknot kosztuje. Ja naprawdę zrobiłem oczy. No i go oczywiście sprzedał, ale no naprawdę <laughs> za Jarosława Dąbrowskiego dać kilka tysięcy złotych to dla mnie to już jest wyczyn. Ale oczywiście banknot rzadki i cena oczywiście uzasadniona. Coś pięknego. Szkoda, że na tyle na rewersie 500 nie znajduje się jakiś jeszcze piękniejszy wizerunek, chociażby batalistyczny bitwa pod Racławicami, Wielka Wiktoria, insurekcji kościuszkowskiej. Nawet dowiedziałem, nawet po prostu zaproponował mi to widz w odcinku, w którym tylko prezentowałem tą 500. No ale oczywiście w latach 70., 80., kiedy to komuna była pełną gębą, trudno było po prostu pozwolić sobie projektantowi na zaprezentowanie na obiegowym banknocie zwycięstwa sił polskich nad armią rosyjską. Oczywiście było to w tamtym okresie niemożliwe. Jeszcze większe nominały, czyli już początek lat 80., końcówka 70., 1000, 2000, 5000. No co by tu mówić, 1000, 5000 piękne, ale 2000 to jest coś według mnie przepięknego. Naprawdę piękny banknot. Emisja 1 czerwiec 79, Dzień Dziecka. Według mnie najpiękniejszy nominał serii. Oczywiście to jest moja skromna opinia. Wiem, że też według mnie pięknie prezentuje się również milion. Pięknie prezentuje się 2 miliony. Również bardzo ładnie prezentuje się 50 tysięcy ze Staszicem i 10 tysięcy z Wyspiańskim. Ale według mnie 2000 to jest zwycięzca. Naprawdę przepiękny projekt. Tym bardziej, że jest to jedyny banknot w polskiej historii, na którym na przodzie i na tyle, na awersie i rewersie znajduje się wizerunek. W tym przypadku pierwszych Piastów, pierwszego księcia, Mieszka I, który oczywiście przyjął chrzest w roku 966 i jego syna Bolesława, którego wizerunek też jest piękny i są to obrazy Jana Matejki. Coś przepięknego. Jak wiadomo, Bolesław Chrobry, no jeden z najlepszych, największych naszych władców. Dosyć bezwzględny, ale na pewno jego polityka była skuteczna i dobra dla państwa polskiego. Koronował się zaledwie kilka miesięcy przed śmiercią w roku 1025. No, 5000 z Chopinem, też piękny banknot. A, bo miałem w ogóle mówić, jakie są ceny, ile ja za nie dałem. Gdzieś za komplet od dyszki do 500 zł dałem gdzieś około 50 zł. Za 1000 dałem 10. Nie, 20 dałem za 1000. Tak, nie, teraz widzicie, przepraszam, 15, za 2000 30, za 5000 też dałem 30. Za 10 tysięcy dałem 35 zł, za 20 40 zł, a za 50 w obydwu podtypach z 89 i z bodajże tak 93 dałem po 50 zł. Wiem, że dzisiaj wartość 100 tysięcy i 50 tysięcy to trzeba dać jeszcze jedynkę przed ceną, jaką dałem, czyli około 150 zł. Przepiękny wizerunek banknotu o nominale 10 tysięcy złotych z Stanisławem Wyspiańskim.
No ja osobiście uwielbiam taki kolor zielony jeszcze w tym odcieniu. Mamy tutaj również róż, co naprawdę ładnie się komponuje. Ale przede wszystkim przepięknie prezentuje się rewers, na którym widzimy Planty wraz z Wawelem. 50 tysięcy ze Staszicem. Również ciekawy wizerunek. Chociaż uważam, że mogło... No Staszic Staszicem też bardzo, bardzo słynna i ważna postać w historii Polski zniewolonej, Polski za czasów rozbiorów. Ale uważam, że mógłby się na 50 tysiącach równie dobrze znajdować Adam Czartoryski. 20 tysięcy z Curie Skłodowską. Pierwszy banknot serii, na którym znajdowała się kobieta i chyba jedyny. No i tak jak wcześniej wspominałem, Planty i Wawel. Tutaj mamy pierwszy polski reaktor jądrowy Ewa i Pałac Staszica znajdujący się na krakowskim Przedmieściu w Warszawie. No i mamy tu już wyższe nominały. Tak jak wcześniej wspominałem, 50 tysięcy z 93, również dałem 50 zł i za dwa podtypy 100 tysięcy również dałem po 50 zł za sztukę. Oczywiście podtypy różnią się tym, że tutaj mieliśmy już zmianę nazwy państwa polskiego. Bodajże w listopadzie 90 roku Polska Rzeczpospolita Ludowa przekształciła swoją nazwę w Rzeczpospolitą Polską. No i tutaj właśnie mamy zmieniony wizerunek. Oczywiście orzeł już z koroną. Tutaj mamy rewers, raczej znak wodny różnił się tym, że nie mamy całego orła bez korony, tylko profil orła z koroną. Wstążkę zabezpieczającą, na którym znajduje się napis NBP. No i oczywiście rok emisji 93, a nie 90. A w przypadku 50 tysięcy 89. Tak to się prezentuje. Również banknot z Moniuszką przepięknie się prezentuje. No i przede wszystkim bardzo mi się podoba wizerunek Teatru Narodowego, który uważam za jeden z najpiękniejszych i najciekawszych zabytków naszej stolicy. 200 tysięcy złotych również weszło do obiegu w tym samym, taka sama data emisji. Zaraz zobaczymy jak 50 tysięcy. Tak, 1 grudzień 1989 i 1 grudzień 89. Za niego dałem 100 zł w 2017 roku. Tak to się prezentuje, ale on jest leciutko zabrudzony. Niestety kiedyś dotknąłem go leciutko spoconą ręką i się zabrudził. Ale myślę, że i tak 100 zł, nawet z tym letką wadą, bo ogólnie jest to stanu -1, na pewno na nim nie straciłem na przestrzeni tych lat. No i mamy większe nominały, 500 tysięcy złotych z noblistą Henrykiem Sienkiewiczem w dwóch podtypach. Pamiętam, że za 90 dałem 75 zł, za 90 rocznik, a za 93 dałem bodajże 100. Tak to się prezentuje.
No i najwyższe nominały. Mamy do czynienia. Oczywiście piękno, 200 tysięcy złotych z Warszawą nie jest pięknym banknotem, ale osobiście uważam, że rewers tego banknotu z panoramą nadwiślańską Warszawy to jest naprawdę to jest coś pięknego. Najbardziej ciekawe jest zabudowa tej nowoczesnej części dzisiejszej Warszawy na Woli, kiedy to najwyższym budynkiem jest Prudential oraz Pałac Kultury. Nie ma jeszcze innych wysokich, oczywiście wieżowców, które pojawiły się już po zmianie ustrojowej w naszym państwie, czyli już w latach 90. 2000. No oczywiście dorobek Sienkiewicza, trylogia, trzy księgi oraz artefakty związane z powieściami, trylogią, Syszak Husarski, szable, sztandary. Widzę nawet tutaj halabardę, wszystko związane z trylogią, czyli z wojnami XVII-wiecznej Rzeczypospolitej. Kolejny noblista, Władysław Reymont, noblista, który dostał Nagrodę Nobla bodajże w roku 1926 za powieść Chłopi. Również dwa podtypy, również dałem za obydwa banknoty 100 zł. Bardzo ładnie się prezentują, ale według mnie ładniej się prezentuje 91 rocznik. No i 2 miliony złotych z błędem. Pierwsza seria, 92, seria, co ciekawe, A. Dosyć mały nawet numer, 23 tysiące, 254. Szkoda, że jeszcze jedno zero, to na pewno też by zwiększyło jego wartość. Bardzo ciekawy banknot i tutaj właśnie mamy do czynienia z błędem. Przypatrzcie się, mogę to może powiększę. Powiększę to. Konstytucji, a nie konstytucyjny. Co ciekawe. I dajmy na jedynkę. Jest na jedynce. 3, 2, 1, 0. Dobra. Chociaż poczekajcie, czemu to się tak zrobiło? Tak, dobrze. No, przepiękny wizerunek rewersu miliona złotych nawiązujący do powieści Chłopi. To jest pewnie dąb oraz zabudowa wiejska. Również genialnie zaprojektowane godło odrodzonego państwa polskiego. Oczywiście Ignacy Jan Paderewski, jeden z pięciu ojców niepodległości, Józef Piłsudski, Roman Dmowski, Wincenty Witos oraz Ignacy Daszyński wraz z Ignacym Janem Paderewskim. To jest pięciu naszych ojców niepodległości. Wszystkie podtypy, również 93 rok, seria A, co ciekawe, a tutaj mamy do czynienia z serią B. Za milion dałem z błędem stówkę, za 93 rocznik z A również stówkę, za 92 B stówkę, a za 93 kupiłem ją w tamtym roku, dałem 130 albo 140 zł.
No i mamy tutaj również oficjalną replikę projektu banknotu niewprowadzonego do obiegu, czyli 5 milionów złotych z Józefem Piłsudskim, czyli kolejnym ojcem niepodległości, który miał zostać wprowadzony do obiegu, ale ostatecznie nie został wprowadzony poprzez przeprowadzoną denominację w połowie lat 90. Tak się prezentuje komplet z dodatkowym właśnie projektem 5 milionów złotych, który według mnie przepięknie wzbogaca prezencję tej całej kolekcji. No i mamy tutaj kolejne banknoty kolekcjonerskie Narodowego Banku Polskiego. Tak się prezentuje komplet banknotów późnego PRL-u projektu Andrzeja Heidricha. Przepiękna seria, naprawdę myślę, że czy dla kolekcjonera, czy dla handlarza łakomy kąsek, ale naprawdę w kolekcji prezentuje się to przepięknie. Dzisiaj już troszeczkę droższe do nabycia, ale jeszcze kilka lat temu naprawdę warto było to skompletować, bo przepięknie się to prezentuje, kawał polskiej historii i naprawdę jestem szczęśliwy, że jestem posiadaczem tej serii, kompletu tej serii. Też może zauważyliście, że mam nowy klaser, ale to zaprezentuję Wam na osobnym odcinku, kiedy to już kupię. Kupię sobie taki, powiedziałbym, selfie stick troszeczkę dłuższy, ponieważ nie mogę całości pokazać niestety kadru, z wyższego poziomu kadru, więc to w przyszłości się pojawi, więc jeśli zakupię ten selfie stick, myślę jeszcze w tym tygodniu, to myślę, że na następny tydzień zaprezentuję Wam mój nowy klaser, z którego jestem bardzo, bardzo zadowolony, ale to już w najbliższym odcinku związanym z numizmatyką, a raczej jak przechowywać banknoty. Bardzo dziękuję, jeśli dotarliście do tego momentu, drodzy widzowie. Życzę Wam miłego dnia, miłej soboty, bo bodajże w sobotę po południu będziecie to oglądać. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się zdrowo. Cześć!